I witam ponownie. Kolejny słoneczny dzień, słońce w oczy parzy. <laughs> Żartuję. Pszczoły latają jak wściekłe. Jest godzina w tej chwili, no nie wiem, nie spojrzałem na ten, ale co dzisiaj dokończyłem zwężanie tych gniazd tutaj u tych pszczółek. Tutaj jest 10 rodzin stoi, ta reszta jest pusta. No, skończyłem to. Tam na dole czerwieni się w lesie moja rojołapka. Muszę jechać też przywieźć, ale nie dzisiaj już. No, teraz tak, następna rzecz do zrobienia to jest tak, wszystkie te, co stoją puste, ramki do przejrzenia i do przetopienia. Wczoraj po przeglądzie, już wieczorem, jak już było chłodniej się zrobiło, to rozpocząłem przetapiać po raz pierwszy te ramki, wytapiać. Trochę tego zrobiłem. O, tu są ramki, które zrobiłem wczoraj. Te dzisiaj z przyczepy, co leżały luźno, przyniosłem tutaj. To jak ja tu wjadę następnym razem, będzie trochę chwilę pogody, to do beczki, świeża woda i jedziemy z tym koksem. Te rameczki zabierzemy, może jeszcze dzisiaj zapakuję do auta, bo trzeba będzie je szykować, wtapiać węzę. Tyle węzy jeszcze mam, a myślę, że więcej nie będę potrzebował w tym roku, bo mam mnóstwo, no po prostu suszu jeszcze, tam stoi całe sterty, to jest wszystko do przejrzenia. Z tego powiedzmy 1/4 odpadnie, no reszta zostanie, odpadnie, to znaczy do przetopienia. No i pomału, pomału będziemy robić. Chcę najpierw opróżnić tą przyczepę i zabrać ją, wsunąć gdzieś tak, żeby nie stała tu na tym zakręcie, na tej drodze. Wystarczy, że stoi ponad rok. Muszę tą podłogę zdjąć, ale to mówię krok po kroku, kurczę. Krok po kroku. Okej. Moje szczęście w domu też naciska mnie, żeby jej tam poprzykręcać parę rzeczy w domu. No, to też trzeba zrobić, nie ma co, bo w okna pozakładać, firanki, firanki nie, ale jak ona to nie rolatki, czy jakoś tam mach, nie wiem jak to się nawet nazywa. Wiem tylko, że trzeba zamontować. O, i No i pszczółki, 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 tak powiedzmy do końca lutego. Później mam, w tej chwili przejrzałem wszystkie. Tutaj w tym rzędzie znalazłem dwie słabiutkie. No to one w marcu, do marca niech one sobie jeszcze siedzą, niech tam te pszczółki sobie robią. A w marcu jak trafimy jakiś dobry okres pogody, to pójdą na jakiś mocną rodzinę, mocniejszą, takich też tu nie brakuje. Dwie na pewno są, o, w ten sposób powiem, mocniejsze. No i kupa, kupa średniaków. W tej chwili no walczą, walczą pszczółki. Tam do uli wchodzą, to wszystko jest raz, dwa, trzy, te tutaj trzy stoją puste. Zawsze tak jest, że pszczoły są w środku, nie zdążę, ach, przebiorę je, co wybiorą, to wybiorą, resztę przebiorę. I ten dwa są zasiedlone i ten ostatni jest też pusty. No. To by było tyle na dzisiaj. Jadę do domu, bo to przyjechałem tu o drugiej. Nie wiem, która jest godzina w tej chwili. Zobaczę, jak wsiądę do auta, albo jak wyłączę kamerkę. No, nie ma co się przemęczać. Kroczek po kroczku. I dzień coraz dłuższy, to codziennie można będzie zostać trochę dłużej. <clears throat> Teraz czekamy, bo nadchodzą chłody. Ciągnie gdzieś tam z północy. Hoła, w Moskwie minus 25, ale tam ich nie żałuję wcale. No dobrze, że na Ukrainie trochę cieplej, to się boją wystartować. I trochę spokoju na Ukrainie. Okej. Do nas ma tutaj dotrzeć też tak nawet do minus 5 i jakiś opad śniegu, ale podejrzewam, że to tylko kilka dni i zaraz będzie kolejny raz, kolejne ocieplenie i pszczoły. I teraz za każdym razem cieplej. Dzisiaj jak wyjechałem spod domu samochodem, to było na termometrze 16. Przyjechałem tu, było już 12, nie? Taka jest różnica. Podniosłem się tutaj 100 metrów do góry, do poziomu morza 100 metrów wyżej niż mieszkamy. My mieszkamy gdzieś tak 400, nie pamiętam dokładnie, sprawdźcie sobie w tym, jak ktoś jest ciekawy. Jezioro Bodeńskie jest chyba 430 coś albo 20 coś, nie pamiętam. No my jesteśmy dużo, dużo nad jeziorem, gdzieś jakiś, szacuję około 100 metrów, do ponad 500. No i tu jestem gdzieś na 600, może 700, nie 700 nie wiem, ale 600 parę. No. Także zaraz czuję się temperaturę, jest jak się jedzie tutaj, to widać na termometrze, jak leci temperatura w dół.
Ok, przestaję przynudzać. Serdecznie wszystkich żegnam i pozdrawiam. Życzę miłego oglądania. Do zobaczenia. <clears throat> Ach, jeszcze tak po skryptum. Tam wpisuję pod filmikiem, nie pod każdym, ale co który, co drugi, co trzeci filmik wpisuję pewien interesujący link na fotowoltaikę. Jak byłby ktoś zainteresowany, miał znajomych, miał rodzinę, która ma problem ze słabymi hektarami, bardzo chętnie. Ja nikogo nie namawiam, nie wchodzę mu, nie wydzwaniam. Tak jak tu słyszałem, chłopcy przyjechali z Górnego Śląska, a właściwie to tam już spod no, Rabka Zdrój, tam okolice stamtąd, nie? Żywiec, o. No to mówią, że dokładnie dzwonią firmy i wpraszają się. Ja nie, no po prostu delikatnie tylko zapraszam, o, w ten sposób. Warunki są naprawdę no, dobre, bo nie jakieś oszustwo, nie jakieś oszukaństwo. Dobre, ponieważ sam w to wchodzę. Moja siostra w Dębach dokładnie podpisała, mieszka w Dębach, gmina Bobrowice, podpisali umowę na 70 hektarów. Także no, wyobraźcie sobie, 13 tysięcy hektar tylko dzierżawy rocznie. No to wyobraźcie sobie, jakie to są pieniądze. Nie? Nie jakieś oszustwo, firma, inwestor już był, przedstawiciele inwestora byli też w odwiedzinach w gminie, zapoznali się w gminie z władzami gmin, z pracownikami gmin, powiedzieli, że będą tu budować, że zamierzają budować, bo to jeszcze zezwolenia, to nie jest tak szybko, ale zamierzają budować fotowoltaikę 70 hektarów plus, bo cały czas coś spróbujemy dołożyć, przynajmniej jeszcze na tej gminie nasze hektary i najprawdopodobniej kolega i kolega kolegi i tak dalej, i tak dalej. W ten sposób się to rozwija, ale no jeszcze raz powtarzam, nie namawiam, ale jeżeli jest ktoś zainteresowany, to się polecam, nie? Jest tam taki punkt mówiący o inflacji, także nie tracicie pieniędzy. Naprawdę, nawet jeżeli jest inflacja, to wy wydzierżawiając tej firmie, temu inwestorowi, a właściwie temu najpierw <clears throat> firmie EPO, firma EPO robi to dalej, to EPE, firma EPE jest przedstawicielem inwestora, właściwie ona ma kontakt z wieloma inwestorami, także Umowy są pisane na fotowoltaikę, na dzierżawę są pisane wspólnie z rolnikami, z prawnikami polskimi, z prawnikiem niemieckim, żeby to miało ręce i nogi w Europie. Bo inwestorzy są głównie z Niemiec, Polacy nie mają takich pieniędzy, żeby inwestować w tak duże połacie. <coughs> Nasz inwestor zainteresowany jest 2000 hektarów, także no drzwi otwarte, naprawdę, naprawdę zachęcam i polecam. Teraz już serdecznie dziękuję, do zobaczenia.